Byłem gnębiony w podstawce i gimbie, także nie mam wesołych wspomnień stamtąd. Chłopaku, znam to, niestety znam to, a moi ziomale nie kradną, bo ziomy wolą robić banknot. To co najgorsze już za mną, nie kradnę, wolę robić sianko. Miałem jeden dziewięć, jak zostałem ojcem i rzuciłem wszystko, by zarobić forsę. I robię to dalej pokornie, mam dwadzieścia wiosen i żadnej przeżytej spokojnie. Bo zawsze coś, bo zawsze ktoś, bo zawsze mieli coś do mnie, a nie chciałem nic. Ciągle uczę się jak żyć, nie walę, więc zabierz ten shit. Ej, robię to wszystko dla mamy, ej, robię to wszystko dla taty. Wróć, dla niego nie zrobię nic, dopóki nie przestanie pić. Bo jak odkręca, to wyrzuca korek, nie zmieni się, więc nie wiem po co pierdolę. To wszystko kiedyś się mieniło kolorem, a teraz się mienią butelki na stole. Popijam kole, ej, ziomek na dole. No to już schodzę, bo miałem go podwieźć na chatę i pytam je, kiedy mam wolne, debil, bo wie, że w weekend, chociaż jest dobrym zawodnikiem. Pamiętam jak kiedyś po buchu jednym ciosem przywitał gościa z chodnikiem, wiesz? Powiedz, czy mam wyjebane mieć na to, co się działo kiedyś. Zadałem pytanie, a ty milczysz. Powiedz, czy mam wyjebane mieć na to, że znów tracę chęć, na to, że już tracę chęć i nie robię nic. Czy mam wyjebane mieć na to, co się działo kiedyś? Zadałem pytanie, a ty milczysz. Powiedz, czy mam wyjebane mieć na to, że znów tracę chęć, na to, że już tracę chęć i nie robię nic. Zadałem nieraz odpowiedzi, braki się nie zapowiada. Mam różne braki, lecz to moja sprawa. I tak na supportach słyszałem już brawa. To prawda, nie braga, to no name, ciuchy nie Prada. Mogę już wielu pozjadać, ale muszę teraz odrobinę zrzucić, bo już prawie stówę pokazuje waga. Ej, stówę mam jedynie w kielni. Ej, za coś muszę zalać dziewięć, pięć, jestem dziewięć, dziewięć, mordo, gdzie jest cash?
Nie przeżyję do siódmego.
Znowu będę biec, żeby wiele mieć, te portfele muszą być jak ja. Już pewnie wiesz, o co bangla, wiesz ziom, taka sytuacja, ale muszę wdrapać się wyżej, wyżej niż kurwa myślicie. Udowodnić im, że to nie były tylko słowa na jakimś bicie. Choć pamiętam kiedy się śmiali, jakbym był debilem jak nikt. Dzisiaj gramy na dużej sali, ja w tłumie widzę właśnie ich. Powiedz, czy mam wyjebane mieć na to, co się działo kiedyś. Zadałem pytanie, a ty milczysz. Powiedz, czy mam wyjebane mieć na to, że znów tracę chęć, na to, że już tracę chęć i nie robię nic. Czy mam wyjebane mieć na to, co się działo kiedyś? Zadałem pytanie, a ty milczysz. Powiedz, czy mam wyjebane mieć na to, że znów tracę chęć, na to, że już tracę chęć i nie robię nic. Cięcie.